Siemka widzowie, ja jestem Julex, to jest drugi odcinek z gry Fortnite. Dzisiaj już, znaczy w tym odcinku polecimy sobie już tutaj zobaczyć. Nie, nie, tego nie lubię. Jezu, już jestem opóźniony. Trudno. Dobra, już polećmy sobie tutaj. A, no zawsze na początku laguję, jakby, jak tutaj Fortnite. Albo najpierw, nie no, polećmy sobie tutaj. Jest. A to jest tutaj, polećmy sobie w ogóle. To chyba rzadkie, żeby tak... Nie no, nie. To jest bardzo widoczne. Jakby oni chyba tym tutaj się włamali. Nie, tym tutaj będą wiercić chyba, żeby uwolnić. Jezu, jeszcze czołg mi na dupsko lądnął. Dobra, już mam tutaj czołg na sam początek, to jest naprawdę dobra. Mamy strzelbu, nie trzeba być. Wow, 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 ogarnij tyłem. Co się to jest za strzelba? Dobra, ja, ja, ja tym załatwiam, ja już, ty już mam przerąbane. Chodź tu. Ja już tutaj wymieniam. Oczywista sprawa. Coś tam. Tutaj idziemy sobie wziąć osyk. Auga podwieziemy, damy mu heada. sto pięćdziesiąt. Czekaj, najpierw tutaj. A. Oj, zlagowało mnie. Oj. Jezuniu, Jezuniu Chrystu. Jeżeli mnie nie trafi. No jeszcze tutaj, gdzie, gdzie ich nie ma, no. To jest masakra. Czy to jest pieprzony statek, ja dopiero to. Czy ich jeszcze chcecie? Chodźcie, jak chcecie, to nawet mogę się z chęcią bić, no. Tylko macie życie to na razie. Mam zero. Kto to taki? Doktor! Doktor. No zapomniałem, przecież jest taki life sobie, że... Że przez jak chcecie go jak strzelać przez... Te... Przez tą siatkę, to on w ogóle nie będzie wami, za, wami zainteresowany. Właśnie polecimy sobie w te same miejsce teraz i sobie go pokonałem przez coś. Mhm. Dobrze. Teraz sobie korzystamy z tego lifehacka i będziemy mieli free legendarnego Auga. Ale dobra, pierwszy raz to w ogóle wylądowałem, więc się nie spodziewałem. Znaczy drugi, ale od razu równałem, bo jak zauważyłem, ile tych typów to tam lądowało. Co to jest? To jest ten spamer! Łocie, panie. Może z tego też zrobimy challenge. Napiszcie w komentarzu tego filmu, czy chcecie challenge, jak wiecie, że tylko z tego walczyło.
Więc... Dobra, to już dziękujemy. Dziękuję. No i to jest gdzieś... Tu, to jest to. To już sobie lecimy. Ważne, że to będziemy widzieć za chwilę. Chyba to jest tutaj. Dobra, ja już tutaj tego widzicie. Tak się rozglądam, tutaj nie ma tego. To jest chyba w różnych miejscach, widzowie. To jest w różnych miejscach. Teraz się rozglądaj na środku mapy, czy gdzie to jest. Tam był ten... Nie, ale to jest tylko w jednej lokacji możliwe. Dobra, lecimy tutaj. Siema, byku. To co to mamy? Co tu mamy? Aha, słotnik ze świetlikami. Ja cię. To ja, po, ja chciałem po to właśnie takie coś wylądować, jestem głupi. No no tak, to jest ulepszator. Daj ulepsz, najpierw ulepszę. Wow, chłopie! Chilluj, chilluj, chilluj! Chilluj. Się tak daleko lubię, mogę bić tylko z tym rewolwerem. Chło, obok ma czołg, a się nie bije. No co jest? Ja mam zeza! Chłop czołg rozwala. No co jest? To jest... To jest masakra! Ja mam zero, mam zero, padam na hita, padam na hita, padam na hita, padam na hita. Ja tam trafiłem tego guarda wcześniej, dlatego taki był. Jest chłopie jeszcze goni, no zostaw mnie! Chłopie, jestem defaultem, musisz mnie zostawić. Jestem... Dobra, wybieram się stąd. Jezus, co ja robię? Jestem jak... Je... Co to jest? To jest za mną? To są guardi, naprawdę? Zrobisz, że ty... Auto tutaj ma... Jezu, szybko trzeba iść do tej chaty. Musi być tam leczenie. Mam w ogóle siedemdziesiąt pięć H P. O, tam jest jeszcze typ, ale nie będę go zaczepiać, bo ja mam mało H P. Ja nie chcę się z miejsca takiego zacofane. Chyba o, maksymalnie, ale tutaj nie zabawa. Szybko skrzynkę, dawaj amunicję. Wyrzucamy też malstwo. Nic nie daje. Dobra, dobra, jest spoko, jest spoko, jest spoko.
Dobra, ja to wyrzucam, bo nie jestem takim spamerem głupim. Dawaj leczenie. Uuu, aha, to jest takie coś ważne. Dobra, i nie, ja tego nie piję, bo zaraz zapewne znajdę moje miksturki z leczeniem małe. Będzie taki pech. Aha, bo ja się jeszcze... O, tam jest. No i mamy płaszczaka, jemy. Jemy.
To wie. Jest.
Dobra, nie słyszano mnie przez chwilę, bo straciłem głos. Znaczy nie straciłem, po prostu tutaj słuchawki mi wywaliły na chwilę. Dobra, ja... Co to? Jezusku. To jest takie coś. Teraz to mogę wracać na pole bitwy z takim H P. Dobra, jeszcze tym... Nie, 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 nie zostawię. O, luczpik! Patrzcie, co mam. Luczpik. Luczpik. Lol. Dobra, bierzemy. Może... Bierzemy luczpik. Do żarcia. Luczpik. Dobra, szukamy naszych guardów. Czy nie szukamy? Woohoo! Za co bierzemy? Za co bierzemy? Dobra, za to. Przecież. Łocie! Już się zaczyna? Nie, wypi-, wypiję to i bie-, wezmę to. Co, już snajpę wziąłeś i mi chcesz zacelować? Dobra. A, nie wiesz, co ja mam byczku. Tam jest czterech typów, kurde, czy to ochroniarze. Dobra, mamy coś. Kolejny. Taki mieczyk sobie na luzie. Nie, dobra, mamy coś. Dobra, mamy maksimum. No, daj to! Dobra, mamy sprawę. No i co, kasa to jest? Który jest lepszy? Dobra, fioletowy jest lepszy. Dobra, mamy te świetliki. Huhu! Co my tu mamy? Szczepika na wynos. No to bierzemy na wynos, jak jest na wynos, co nie? Na wynos to trzeba czasem wziąć coś na wynos. Tylko nie z maka, tylko z K F C trzeba wziąć. Czy, czy słyszę, że ktoś tu jest? O, jest typol. A, bierzemy, użyjemy sobie i on tutaj powinien teraz przyjść.
A nie, on tam jest. Nie słyszał tego. Miedzi miecz! Ale dostał bomby! Jezu, ale on bomby dostał! Ale on dostał bombę w ogóle. Ja pierdzielę. Bomby niesamowite. Dostał, kurde. Takie heady w ogóle prawie. No i lot. Skakczany. A patrzcie, taki... O! Już to się prawie użyło. Woo! Spamer! Dostał! Pff, spalił się! <laughs> To gorący towar, nie mogę. Co za dzban. Ja nie mogę, ja nie mogę. Dobra, niech się teraz to przestanie palić. Co kolejny idzie? Kto tu chce następny, co? Kto tu chce następny? Dobra, to bierzemy tego spamerka. Jak tak był dobry. Niezbyt dobry. Ale... O lol, spadł drzewo. Eee, strefa! Jezu, się zagapiłem. Strefa, strefa, idzie, goni nas. Pik. Samochód jest niestety jest zablokowany. Nie no, jeszcze typ w autobusie. Fuck. Dobra, mam luczpiki, więc się uleczę. Ale tego nie warto używać, bo za chwilę wyjdziemy z burzy. A i tego typa dobijemy. Zaraz weźmiemy te luczpiki. No chodź tu, typie. O, jest typol. Ile on ma H P? Jezus, jaki zbok. Dobra, używamy tego. Sprawdźmy miecz. No i nie jest lepszy niestety. To użyjmy sobie w tym czasie ten, yy, te apteczki. A, miał aż trzy apteczki, trzysta H P można sobie uleczyć. Mamy takie dwa, fajnie. Zostało dwadzieścia osób, więc na wszelkie wypadki trzeba będzie je szybko używać. No ale nie mamy małych potek. A nie, tutaj jest jakaś duża. Zaraz zapewne znajdę małą. O, i jak chcecie, żebym miał takiego, takiego karabinu challenge, to piszcie w komentarzach, bo właśnie jeśli chcecie takich właśnie... Jezu, a masz takie trzy potki! Miał tutaj taki chłop. Bo też tutaj się tylko uleczę. Dwa razy, cyk.
No i wywalamy, to też wywalamy. To... Jezu, ale aż to ma tyle ammo? Brać czy nie? Nie no, nie będę brał. Zostało dziewiętnaście osób, więc idziemy. Z mieczem. A, strefa za chwilę będzie nam tutaj widzieć szłabu. O dobra, mamy kolejne. Za, zaraz zużyjemy automatycznie, żeby nikomu nie przydało się. Luczpyk! Ty osiem już tego mam, lol. Myślałem, że max sześć. O, osiągnięcie. No, chociaż brat będzie szczęśliwy. O, ten kamień się da... Jezu, jak on to rozwala! Yeah! Dobra, strefa już... Nie, co jest? Ja myślałem, że tutaj jest... Dobra, widzowie, ja mam przerąbane. Ja myślałem, że to tutaj już jest ten, bo ja patrzyłem i się nagapiłem na to niebieskie. Dobra, samochód jest samochód. Jedź. Szczęście. Bo gdyby go tutaj nie było, to byśmy już chyba byli spaloni. W... Chyba że ludźpiki by nam pomogli. Ja mówię na te małe... O, karabin jest. Łocie! Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Kurde, ale mi on dał snajpę. Epickie rzeczy. I się przydadzą nam. O, sorry, byku. Ale nam strzela w samochód. Jezu, jedź! Woo! Ostatnie chyba. A nie, nie ostatnie. Ej, jak teraz to ruszyć? Dobra, rusz. Max dwa jest, szkoda. A, możemy przecież tego użyć. Ale nie, bo wtedy nie weźmiemy itemu. Yy, idziemy, musimy szybko. Trzeba szybko dojechać, bo... A, oni się spalą w strefie. O, mamy luczpiki. Ciekawe, ile ich max można w ogóle wziąć. Ej, możemy jeszcze? Możemy, lol! dwanaście. Jezu, ile tych luczpików można brać? czternaście. Jezus. No bo ja tutaj będę kampił przy moście. Albo nie, bo przecież mają snajperki. O, tam się coś biją. Tutaj się biją, są strzały. To przy strefie, by the way. A może nawet za strefą. No za strefą się bije. Chłop strzela kogoś, kogoś na górce. Dojedź, no i nie dojechałeś. Jestem na siebie obrażony. Jezu, chłopie, ty jesteś w strefie, do mnie strzelasz?
trzydzieści trzy, leży. Łocie! Wow, okej, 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 ja już się podaję. Tutaj biorę mieczyk. I mnie nie strzela. Lol. O, luczpiki mamy. Tak przechodzimy powolutku. Zbieramy luczpiki. Ha, już nie możemy. Maksymalnie piętnaście, dobra, spoko. Nie no, dużo luczpików mamy, widzowie. Ej, a co to jest? Co to jest? Star Warsi jacyś? Tam się biją. Ej, kupować? To ma nieskończoność. To ma niesko... I tak ci ten gold nie będzie Jeremi potrzebny. No dobra, ty tutaj ty, można to kupować. Dobra, spoko. Dobra, to idziemy sobie szybko. O, bierzemy sobie wyzwanko, a czemu nie? I wbijamy na chatę. Police here, hands up. Ło, coś tu się musiało dziać. R P G ktoś korzystał. No i beka. Patrzcie na to bagajdu. Ej, strzelać czy nie? Dobra, strzelamy. No fajnie, chociaż coś się postrzelało. Ej, znowu mi słuchawki wywaliło. O, dobra, działa już. No na chwilę znowu mi wywaliło słuchawki, widzowie, więc... Coś tu jest? Nie ma. No to niszczymy kamyk. No nie, no nie chciałem krzaczków. O, tam coś mamy. Fioletowy miecz, który właśnie mamy. Tu są... O, idzie samochód. Jezu! Ten ma zero ten auto. No gdzie to autko? Łosie, panie, ktoś tu jest. To chyba idziemy na bitwę, co nie?
Jezusku, Jezusku, Jezusku. Zapomniałem, że miałem miecz. Dobra, jemy to. Daj to. Daj to, daj to, Jezus. Szybkie leczenie, be like. Dobra, zapomniałem, że ja w ogóle miałem ten mój... Mój mieczyk. Tak się o, pin, opo, opomniałem. Leczenie. I już tutaj... O, tam coś jest. Ktoś coś rozwalił. Ktoś coś rozwalił i trzeba tam iść, bo tam jest nasz cel i on właśnie to rozwalił. Cztery osoby zostały. No spokojnie. Chłopca z tyrolki korzysta. No okej, jak chcesz. Dostał. Chłopcu do strefy idzie. Nie ma problemu. Wow, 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 okej, okej, okej. Widzę się, stary. Tam to idzie ten typ. No a ktoś mi ten cel zabrał. To czy to ktoś tam był? Dobra, jedę tak. Tu jest typ. A ten drugi gdzie był? Mogę to używać teraz? Dobra, mogę. Macie, tutaj mi nikt nie skapi. Nie ma nadal liczby. O, mam tutaj leczanko. No myślę, że tutaj ktoś jest. A ten tam nadal kampi. Mi się nie podoba nic. On ma snajpę, no, w stu procentach, no. No właśnie, ma snajpę. Ale dostał bomby. Ma bomby, zero ma. Taki ten typ mi teraz z tyłu daje bomby. Wow, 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 wow.
No chu- dwóch na mnie. A, chcesz tak się pobawić? Nie ma problemu, ja się mogę pobawić z tobą. Tylko zjem najpierw lućpiki. Człowieku, ja się tak zabawię, tak powiedziałem, wiesz? Spokojnie, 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 spokojnie. Chłopiec z tym krzaczoru, ja to wiem. Ja to wiem, że jest w tym krzaczoru. Ja to wiem na spokojnie. Będę go lućpikować. Nie ma. A, tu jest. Miał koronę, miał koronę. Mamy lućpiki wszystkie. Wszystkie, które mamy. Kurde. No i chłop mnie jeszcze goni. Chłop, jak ty spamisz? To jest ten koleżka nasz. Aż tak się boisz? No chodź, no chodź. Powalczymy? <sighs> On miał tą spamer legendarny. Jezus, co za kidos. Co spami. Ojej, no cóż, no trudno. No. O, jeszcze się zrestartował debil. Ej, przecież ja go zlikwidowałem, to było napisane, by the way. Aha, był niby remis. Czy o co chodziło, nie rozumiem. No dobra, no to kończymy na ten czas. Jeśli chcemy, to ja zrobię jeszcze challenge od klienta i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Więc na ten odcinek to ja się z wami żegnam. No i cześć!